Jesteśmy uczennicami Gimnazjum numer pięć Integracyjnego we Włocławku. Postanowiłyśmy sprawdzić, co oferuje dla młodzieży Zazamcze, osiedle, na którym znajduje się nasza szkoła.
A oto efekt tego, czego się dowiedzieliśmy.
Najpierw o przestrzeń publiczną dla młodzieży zapytaliśmy kuratora kujawsko-pomorskiego, panią Annę Łukaszewską oraz wicewojewodę kujawsko-pomorskiego, panią Elżbietę Rusielewicz.
A jak wygląda przestrzeń dla młodzieży na naszym osiedlu?
To jest właśnie stadion znajdujący się na naszym osiedlu, o którym mówili nasi rozmówcy. Przydałoby się, aby go zmienić. W specjalnym wydaniu dla T V Z S I Gabriela Kwarcińska.
I Dominika Cieniawska.
Do obejrzenia pełnej wersji wideorelacji z naszego badania zapraszamy na stronę internetową w w w kropka z s i kropka com kropka p l.